Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Sam, Same Quizy. Um, dzi- dzisiaj znowu będzie z kategorii YouTube. Jezu, czemu mi się nie chciało łączyć? Okej, już jestem. Ym, hmm. Co możemy zrobić? Ile wyświetleń ma najpopularniejszy filmik danych youtuberów? Kamerzysta, o kim mowa? Hmm, zaraz do was wracam. Okej, już wybrałam quiz. Jest to, czy Naruciak pozwoliłby ci wziąć yy, z nim udział w Ciumkaj Loczki? Czy w ogóle wiesz, kim jest Naruciak? Tak. Co o nim myślisz? Uwielbiam go, no bo jest fajny. Jak często oglądasz jego odcinki? To jest mój ulubiony youtuber. Co myślisz na temat serii Ciumkaj Loczki? Jest świetna. To jest moja ulubiona seria na jego kanale. Oglądasz komentowanie danych para, paradokumentów, czy wszystkich, jak się pojawiają? Wszystkich obejrzałam. Wszystkie obejrzałam. Która seria para, paradokumentów? Hmm. Pierwsza klasa. Czy przeszkadza ci to, gdy Naruciak przeklina? Nie. Jak się czujesz, gdy oglądasz Ciumkaj Loczki? Jestem bardzo rozbawiona, bo czasami są takie momenty, które są mega, mega śmieszne. Co myślisz na temat Julii, jego dziewczyny? Eee, nie no, spoko jest. Myślisz, że Naruciak miał lepszy kanał kiedyś czy dzisiaj? Dzisiaj. Czy chciałbyś kiedyś go spotkać na żywo? Oczywiście, że tak. Dlaczego oglądasz jego odcinki? Bo mnie bawią. Co myślisz na temat aktorów, którzy grają w danym yy, paradokumencie? Są żałośni, nawet nieźle, kiedy na nich patrzę, <laughs> chce mi się śmiać. Yy, o. Nie wiem w sumie. Nie wiem. Czy nagrywając z Naruciakiem często byś oceniał paradokument, czy wolałbyś siedzieć cicho? Przecież po co tam siedzę? Nie, jest. Gdy... Czy gdy inny youtuber nagrywa odcinek na kanał Naruciaka, to go oglądasz? Tak. Uważasz się za zabawną osobę? Masz dystans do siebie? Tak, jestem zabawny. Yy... I często się w sumie tak. W ilu procentach czujesz się zażenowany, gdy oglądasz te paradokumenty? Paradokumenty. Nie wiem.
Czy według Ciebie Naruciak zbyt krytycznie ocenia paradokumenty? Ym... Jest dobrze tak jak jest? W sumie nie. Wolisz oglądać komentowanie paradokumentów, czy na przykład Ciumkaj Smoczka lub Śmianko? Ciumkaj Loczki. Czy zachowanie Adama na filmach Cię bawi? Tak. I ostatnie pytanie. Czy tolerujesz Harry'ego Pottera? Tak. Tak, yy, Naruciak z... Jej! Poz... Naruciak mi pozwoli wziąć Ciumkaj Loczki. Jest. Trzy minuty już ten. Hmm. No nie wiem. Okej, wybrałem już quiz. Jest to znowu o Naruciuka, o Naruciaku. Czy dasz radę poprowadzić Ciumkaj Loczki? Jest spokojnie letnie popołudnie. Siedzisz przed komputerem, kiedy nagle dzwoni telefon. Odbierasz, a tam odzywa się twój kolega Naruciek. Prosi cię o pomoc w prowadzeniu jego programu Ciumkaj Loczki, ponieważ on nie ma za bardzo czasu. Co odpowiadasz? Jasne, nie mam sprawy. W końcu się, w końcu się zgadzasz. Naruciak pyta się, czy chcesz samemu wybrać paradokument, czy wolisz, aby on ci wskazał. Co wybierasz? Mm, to sama. Oto i, oto i jest paradokument, który wybrałeś. Oglądałeś tylko mały wyrywek z programu, więc nie wiesz, co cię czeka. Jesteś gotowa? Jasne. Zaczynajmy. Zasiadasz i musisz przywitać się z widzami. Jak to robisz? Cześć wszystkim, Naruciak niestety nie miał czasu, żeby nagrać, więc siemka. Tu twoje imię, a Naruciak zamknął się w szafie, <laughs> więc nagrywam za niego. Witaj, tu na, witajcie, to Naruciak dwa, a teraz... No, to. Po przywitaniu rozsiadasz się wygodnie i oglądasz intro programu. Jakie są twoje odczucia? To straszne, że ja znam tekst intra, jeśli program ma jakąś piosenkę w intrze, na pamięć. <laughs> Okazuje się, że program jest o nastolatce, która oskarża swojego nauczyciela o gwałt. Jej rodzice są wściekli na pedagoga, ale dyrektor szkoły stoi za nim murem. Czujesz, że na końcu odcinka szykuje się niezły plot twist. O wow, niesprawiedliwy dyrektor, szykuje się niezła zawierucha. O Boże, po prostu będę milczeć i mieć załamanie nerwowe przy większym cringe'u. O wow. Nie wiem. Boże, Boże.
Pierwsza część odcinka kręci się wokół samej bohaterki, która ma domniemaną depresję, chodzi smutna oraz płacze. <coughs> Przepraszam. Oraz płacze po kątach. Jej postawa, mimo że ma być smutna oraz przygnębiająca, wygląda dość komicznie. Jak reagujesz? Jestem bardzo smutny, jedząc suchy chleb niż ta laska. Widać główną bohaterkę Mlaszkę. Po krótkiej przerwie na reklamę nastolatka pod wpływem presji wyjawia, że plotka o gwałcie to zwykła ściema. Wszyscy są zdezorientowani, a ty? Też udaję, że jestem. Wtykam jak bardzo... Wytykam jak bardzo tępi są domniemani rodzice, że nie wykryli kłamstwa od razu. Po prostu strzelam facet. Face palma. Dobra. Chyba to. Wytykam jak bardzo tępi są Yy, yy, rodzice i że nie wykryli tego kłamstwa od razu. Następnie w potoku wartkiej akcji policja Następnie w potoku wa wartkiej akcji policja wypuszcza nauczyciela oraz ponownie szuka sprawcy. Podejrzenia padają na ojca dziewczyny. Co w ogóle się nie spodziewa. <laughs> Och, Piotrek, szykuj bajkę T V. Znowu reklamy. W dramatycznym zakończeniu paradokumentu okazuje się, że ojciec znęcał się fizycznie i psychicznie nad córką, w wyniku czego został zamknięty w więzieniu. Nauczyciel przyjmuje przeprosiny matki, a wszystko się dobrze kończy. Jak oceniasz całość odcinka? Ale to było słuchaj, ilość plot twistów w tym paradokumencie mnie przeraża. O Jezu, mój mózg. Na koniec wystarczy oczywiście pożegnać się z widzami. Pewnie zrobisz to w kreatywny sposób. Okej, moje oczy już dłużej tego nie zniosą, więc to chyba czas, aby zakończyć odcinek. Okej, dzięki. Teraz muszę wypuścić Naruciaka z szafy. To chyba. Bo nie wybrałam tego, tego. Skończone. Teraz montażysta się zajmuje składaniem filmu, a ty możesz odpocząć. W końcu to był ciężki dzień. Dobra, to ja chyba idę spać. Będę mieć potem traumy. Dobra. Jej! Tak, pomimo że te programy nie należą do najlżejszych, dasz radę prowadzić Ciumkaj Loczki w zastępstwie Naruciaka. Miejmy nadzieję, że widzowie Cię polubią. Podziel się wynikiem w komentarzu. Okej, to był już koniec tego odcinka, tylko dwa quizy. Ale przypominam, żebyście zadawali pytania w komentarzach, bo praktycznie niedługo będzie trzydzieści subskrypcji. Pa, pa!